Dobrze, tak więc korzystając z chwili okazji, oczywiście zrobię oddzielny odcinek o Mazdzie 6 GH. Pokażę Wam, ponieważ ja też długo szukałem na internecie, pokażę Wam, jak zdezynfekować sobie parownik klimatyzacji. O, tutaj jest automatyczne. Tak więc tak, tutaj jest akurat to jest Anglik oczywiście, tak więc skorzystam z okazji, że trochę posprzątany jest samochód. Więc jak dostać się do parownika klimatyzacji? Ja też bardzo długo szukałem informacji o tym, jak to zrobić. Nie chciało mi się jeździć po serwisach. Od razu pokażę Wam, jak łatwo wymienić tutaj filtr kabinowy. A oddzielny odcinek zrobię z Mazdy 6, Wam opowiem o tym samochodzie troszeczkę więcej, ponieważ jest już ze mną ponad 4 lata i jest już ze mną ponad 4 lata, tak więc, ale to później. Tak więc tak, otwieramy schowek. Tutaj są takie dwa klipsy, które ten schowek trzymają. Będzie mi ciężko, muszę to zrobić dwoma rękoma. Ciężko jest jedną ręką, tak więc postaram się to zrobić dwoma. Bierzemy sobie tak, ściągamy i tutaj możemy sobie już wymienić filtr kabinowy, który jest tutaj. Jak chcemy, jak wyciągniemy tutaj sobie, o, tam jest filtr kabinowy, wyciągamy go, wymieniamy, zakładamy z powrotem. Dosłownie jest prościzna, nie? To takie rzeczy mówię, takie proste rzeczy w samochodzie ja sam robię i szukam, jak to zrobię, jakieś proste wymiany zawieszenia, klocki, tarcze, jakieś takie pierdoły, tak, serwisowe. No dobra, ale skupmy się na tym parowniku. Wcześniej na klimatyzacji powinniśmy sobie ustawić, tak wyczytałem gdzieś, powinniśmy sobie ustawić, włączyć klimatyzację przed wymianą, przed tutaj dostaniem się do, bo parownik jest za tym otworem wentylacji. Tutaj jest wylot na nogi, tak, nawiewu.
Ustawiamy sobie AC, minimalny nawiew, bez różnicy. Ustawiamy sobie minimalną temperaturę tutaj 15 stopni. Wtedy podobnież, nie, to trzeba zweryfikować, parownik klimatyzacji podnosi się chyba i robi najwięcej miejsca, żeby można było sobie, no wiadomo, najniższa temperatura ustawiona, więc on musi mieć największą wydajność, tak? I tak wyczytałem, że tam jest wtedy najwięcej miejsca, żeby sobie wsadzić rurkę. Teraz tak, ściągamy tutaj ten plastik, tak, ściągamy sobie ten schowek. Tu mamy jeszcze jakiś dostęp do, tutaj są moduły bodajże chyba, już nie pamiętam jakie. I teraz tak, ściągamy sobie tutaj najlepiej, a, kurczę, nie wiem, czy mi się uda to teraz zrobić, bo tutaj chyba trzeba podwadzić, a nie trzeba, ręką można ściągnąć normalnie. I tutaj w środku, za tym wentylacyjnym, tutaj znajduje się nasz parownik od klimatyzacji, tutaj właśnie w tym. Na szczęście on jest jakoś chyba odizolowany, więc tutaj raczej elektronika nie powinna oberwać. I jak ja zrobiłem, zaraz tutaj wstawię zdjęcie Wrutha. WRUTH to się nazywa, to kosztuje około 100 zł. Wsadzamy do dezynfekcji parownika właśnie klimatyzacji. Wsadzamy rurkę od góry, od dołu, spsiukamy to wszystko. Zostawiamy na chwilę, żeby to sobie troszeczkę tam jeszcze posiedziało, żeby to zdezynfekowało. Ja spsiukałem pierwszy raz, bardzo dawno nie miałem czyszczonego tego, to już sobie założę z powrotem. Bardzo dawno nie miałem tego czyszczonego, nawet zapomniałem o tym i dochodził mi już taki dziwny smród, za przeproszeniem, z nawiewów. Tak więc ja generalnie wsiukałem całą puchę, nie? Całą puchę, ale jak robicie to regularnie raz na rok, to wystarczy połowa, nie? Spsiukać to porządnie. Tutaj od dołu samochodu. Tutaj od dołu samochodu. Tam jest ze środka. Zrobiłem zdjęcie, też Wam pokażę. Jest odpływ tej klimatyzacji. Oni generalnie zalecają, teoretycznie, żeby zrobić to przez ten właśnie odpływ, tak, gdzie tam odchodzi woda, po, żeby nie skłamać, skondensowaniu, tak, z tego parownika.
Ale no ciężki tam jest temat, podobnie z dostaniem się do tego, trzeba auto podnosić i tak dalej, i tak dalej. Wyjmowanie parownika, życzę Wam powodzenia. Bardzo ciężki temat, tu chyba trzeba cały ten tutaj rozdzielczy rozebrać. No sami widzicie, nie? Trzeba by było, nie wiem, może i nawet radio wyjąć. Chyba jest to niewarte świeczki, tak więc mam nadzieję, że ten film Wam bardzo pomoże w tym. Będę nagrywał kolejne z wymiany. Opowiem Wam też troszeczkę o tej Mazdzie 6, o jej wadach, zaletach, jakie są koszty napraw i tak dalej. Będę robił kolejne odcinki, tak więc na pewno tutaj jeszcze wrócimy do tego samochodu. Ja jest ze mną 4 lata, zrobiłem nim około 90 tysięcy kilometrów. Opowiem Wam później o moich doświadczeniach z tym autem, czy polecam, czy nie. <laughs> No chyba ciężko powiedzieć, żeby nie polecał, skoro dalej ze mną jest. <laughs> Opowiem trochę o tym silniku. To jest silnik diesla 2.2 diesel 180 koni, wersja poliftowa z 2011 roku. Tak więc tak to się robi. Nie znalazłem żadnego filmu, więc mam nadzieję, że Wam pomogłem. Sobie schowek włożyłem, jeszcze zapomniałem tylko dodać, co robić po, nie?
Do zobaczenia, cześć.
Bo tam trzeba troszeczkę chwilę odczekać, żeby ten płyn tam przedezynfekował tam cały ten parownik. Później co? Włączamy, wsiadamy do samochodu, otwieramy szyby, odpalamy go, włączamy nawiew, najpierw mały, później na pół, później na duży i powoli, powoli zostawić go na chwilę, bo to naprawdę będzie bardzo intensywny zapach dochodził z nawiewów. Zostawić go na jakiś czas, żeby on sobie tutaj pochodził. No i jak sobie pochodzi, no to automatycznie ten, bo to jest prawdopodobnie na bazie alkoholu, tak, odparuje. No i jak odparuje, no to cieszmy się świeżym powietrzem. Oczywiście jeszcze można samochód ozonować, ale to w innym odcinku. Pozdrawiam, hej.